Cześć, jestem Stanek, witajcie w programie z głupimi wpadkami. Gdy byłem mały, pępowina obwinęła mi się wokół szyi, dlatego mam niedotleniony mózg i jestem debilem internetu. Bla, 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 wpadki, kradnę je z sieci, tralalala.
Weź, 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 idź, no kurde.
Są filmy y, kultowe, słabe, beznadziejne i popieprzone. A to ostatnie, żeby zrozumieć, to trzeba oglądać niestety pod wpływem zielonej substancji. I wtedy pojawia się problem, który polega na tym, że tego filmu wtedy i tak nie pamiętasz. Dlatego twórcy pozwalają sobie na wpadki, jakie by normalnie nie przeszły. Na przykład tacy od Incepcji. Zobaczcie sami. Ariadna wbija do śpiącego Koba. Zobaczcie, że typiara ma na sobie przełożoną torbę. I w tym, i w tym ujęciu to widać. Ale co się, proszę państwa, dzieje? Oczywiście sekundę później torba znika. A naiwni twórcy myślą, że widz tego nie zauważy. No i w sumie mieli rację. Ja nie wiem w sumie, co się dzieje z tymi słuchawkami. No bo niby są, ale w kolejnej scenie ich nie ma. No a później znowu są. No wiecie, widocznie reżyser tak się poplątał w wizji swojego filmu, że sam już nie wiedział, czy te słuchawki mają być, czy też ich nie ma być. No i raz są, i raz ich. W Polsce znikające sprzęty R T V są na porządku dziennym. Nieraz wsiadałem przy pętli na Górczewskiej z dwiema komórkami i chyba iPodem, a wysiadałem ze starą babcią, bo musiałem niestety jej pomóc, i jedną komórką. Innymi słowy, welcome to Poland! Jeszcze bardziej p***ym filmem jest Wyspa Tajemnic, gdzie wspólnym mianownikiem oprócz przy... z poprzednią produkcją jest Leonardo DiCaprio, czyli człowiek, który podobno <laughs> bardzo rzadko się myje, a dezodoranty uważa za zbyteczne, a wszystko to, bo jest ekologiczny. Dlatego, drogie dzieci, gdy kiedykolwiek nie będziecie miały ochoty się myć, to powiedzcie rodzicom, że właśnie jesteście ekologiczni. I wtedy wszystkie inne argumenty waszych starych pójdą się w***ć. Wierzcie mi, sam tak miałem, bo jestem ekologiczny. Na przykład sikam pod prysznicem. Nawet na basenie. Sikam w wodzie. I wiecie, co to za żółty mocz tutaj pływa? Ja... To ten grubas obok. Zlukajcie na rękę babki. Widać, że pisze ona po lewej stronie notesiku, mniej więcej na środku kartki. A w kolejnej scenie widzimy jednak ten napis nie dość, że po prawej stronie, to jeszcze u dołu strony.
Ta sama babka po przesłuchaniu wypija całą szklankę wody i odstawia ją pustą blisko żółtych kartek. Chwilę później widzimy, że nie dość, że szklanka zmieniła położenie, to wcale nie jest pusta, tylko do połowy pełna. Co za głupia baba. Chuck wkłada papierosa do swoich ust. Widzimy zmianę ujęcia i co? Chuck znowu wkłada papierosa do ust. Efekt déjà vu albo błąd montażysty, ale stawiam na to drugie. Obrączka, którą ma na ręce Teddy, w pewnym momencie znika z niej. Z niej, czyli chodzi mi oczywiście o rękę. Ja wiem, że wy teraz czekacie na coś, że znowu zrobię głupiego, zabawnego, zwariowanego, nieobliczalnego. A więc pamiętajcie, by swoje wpadki słać na mail ślepa kliszka małpa to się wytnie kropka p l. Tego się nie spodziewaliście, nie? Tak, tak, proszę państwa. Podałem właśnie swojego maila. I proszę bardzo, ślijcie wpadki, ponieważ ostatnio <laughs> coraz więcej spamu przychodzi. Więcej nawet niż wpadek. Na przykład y, zwiększyła się ilość maili z propozycją powiększenia penisa. Ja nie wiem, skąd oni to wiedzą. To chyba po tych ostatnich odcinkach wyciętych. Ale za dużo chcą. pięćdziesiąt dolarów biorą za jakąś tabletkę, nie wiadomo, czy to podziała. Tam ktoś pisał, jakiś ekspert, że to niby na dziesięć minut działa. No to, panowie, to Viagra, Viagra. Nieważne. Idę się zrelaksować. Dostałem ostatnio dobry towar od Michała.